No i powoli sobie rozbieram sprzęgła od trzysta dziesięć i tak, tu mam już jedno rozebrane. Tu są od niego tarczki. To są te, teraz to jest wałek biegów parzystych i nieparzystych. I tutaj widać, że te wpusty się już na tarczkach kończą. Pomimo tego, że okładzina jest jeszcze dobra, to już po prostu są wybite zęby i to trzeba wszystko wymienić. Tego już nie możemy z powrotem zamontować do skrzyni biegów. I teraz rozbieram kolejne sprzęgło. Już tutaj mam to rozebrane. Tylko wyjąć tarczki. Zaraz pokażę, jak wygląda zabierak. Na zabieraku. Zaraz to sobie tu odłożę. Po kolei wszystko. Tak. Widać, że tu już coś zaczęło się dziać. I ogólnie te koło jest w bardzo fatalnym stanie. Ja szczerze powiem, że rozebrałem kilka tych skrzyń już w tych starszych Magnumach i w żadnej nie miałem tak zmęczonych zębów, jak to jest widoczne tutaj. Tu już praktycznie jedna czwarta już jest zjechana. Te koło się już kończy, ono po prostu już jest do wymiany. Jego ponownie nie założymy. Także odkładam to tu sobie. I te złożenia igiełkowe również. Tak. I tutaj już mam wyciągnięte zabezpieczenie. Teraz mogę wyjąć i rozebrać te sprzęgło. Nie pamiętam, które jest od parzystych, a, a które od nieparzystych. Musiałbym to sprawdzić. Pewnie z czasem zapamiętam, bo zawsze to sprawdzam i zawsze mi to z głowy wylatuje. Dobra, wyszło. Gdzieś jakaś zadra się zrobiła i odkładamy i wyciągamy sobie pakiet tarczek. I co tutaj mamy? Tak jak widać, jedna tarczka wygląda w miarę. Dalej lecimy.
Tak to wygląda. I dalej nie mamy zębów. Zęby są zjechane. Ja tu podejrzewam, że to było rozbierane i zostały wymienione. I ktoś wymienił kilka tarczek i kilka zostało starych. Na to by wskazywało. Te w środku były po prostu stare. I zjechało zęby. Także mamy tak. Raz. To mogę już wyrzucić na bok. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery tarczki przenosiły napęd, a trzy już nie. Dobra, zostało mi jeszcze do rozebrania wałek z czterema sprzęgłami i sprzęgła zakresów. No i mamy kolejne sprzęgło. To jest sprzęgło pierwszego i drugiego biegu. Tutaj widać jest dużo lepiej niż na poprzednich sprzęgłach, ale już są tarczki, niektóre bardzo mają bardzo ostre zęby. Czy to wynika po prostu z tego, że to było rozbierane i część tarczek wymienili, czy te tarczki tak się zużywają, że w środku szybciej się te, te jak o tu widać. To już jest wygniecione. Już nie będę tego. I tu czym dalej? Dobra, te uszkodzone takie będę dawał tutaj na, na bok. I zaraz zobaczymy, ile sztuk jest takich, ile takich. Ta, ta.
No w sumie cztery tarczki, dwie na zewnątrz, jedne, dwie z jednej. W sumie cztery tarczki są tak mniej uszkodzone. Dwie na zewnątrz i dwie wewnątrz. A te już mają ostre, przeciągnięte już zęby, także to jest wymiana. Czy wymieniamy cały komplet oczywiście, tylko pokazuję, jak to wygląda. A tutaj okładziny są jak najbardziej w porządku. I rozbieramy zaraz kolejne sprzęgła. No i sprzęgło mam rozebrane. Został mi tylko jeszcze niski zakres, ale to już zrobię jutro. Dzisiaj jeszcze chcę wyciągnąć wałek atakujący, żeby zobaczyć. I tak to wygląda, tak tutaj widać. Ten stojak to super sprawa, naprawdę. Z tym, że jeszcze tutaj był taki plan, żeby coś zrobić, żeby to się nie zsuwało w razie W, tam jak nieraz ten, ale nie jest źle, to, to tutaj się jeszcze wymyśli z tym. Mam to wszystko po kolei sobie porozkładane. Jest mi dużo wygodniej i, i mniej miejsca zajmuje, bo tak to by to zajęło mi już cały stół. Yy, zostało tylko to jeszcze jedno sprzęgło, wyjąć te tarczki. Ale tak jak już to wstępnie przeglądałem, to trzeba wymienić wszystkie na pewno tarczki, bo już jest bardzo mocne zużycie tych ząbków. Na jednych sprzęgłach mocniej, na drugich mniej. Yy, I tu mam ten wałek, co są cztery sprzęgła, sobie leży. I te koła są do wymiany. To jest to, które było tam wytarte. Tak jak widać. To od biegów parzystych, nieparzystych. Są tutaj ubytki na zębach. Tak jak widać. No i tu druga rzecz, że tutaj te, te są wyrobione. Wpusty, gdzie chodzi, te wpusty, gdzie tarczka się przesuwa. Także to też tak nie może być. No i to koło, te koło jest również do napędu biegu wstecznego, dlatego jest takie szerokie, bo tutaj zazębiają się dwa koła. Ono ogólnie nie jest takie złe, ale już widzimy w sumie tutaj braki. Już tam widzimy, że coś się dzieje z tym kołem. Także dobrze by było je też wymienić. W sumie jest tylko takie jedno miejsce, ale ono, tak jak tutaj, to jedno miejsce jest.
Tutaj jest dobre, z tej strony. Dobra, to odkładamy i zabieram się, tylko muszę sobie włączyć światło, żeby wyjąć ten wałek atakujący. No i atak mam już wyciągnięty. I tak, ogólnie muszę sprawdzić w instrukcji, jaki musi być mom-, y, jaki musi być moment oporu toczenia tego łożyska, bo to się bardzo, bardzo jest ciasno. Nie mogę praktycznie tego obrócić. Tutaj są jakieś, tutaj jakieś widzę zabezpieczające te śrubki. To jest poukręcane, nie wiem, czy tak to wychodzi fabrycznie, ale tak jak sobie tutaj patrzę, widzimy w tym miejscu jest odciśnięte od tego, od wałka atakującego, ale to mogło się zrobić na wcześniejszym może wałku i na wcześniejszym kole talerzowym. Tak sobie myślę, jak było może uszkodzone łożysko, co spowodowało uszkodzenie tamtej obudowy. Albo, albo teraz został ten wałek za głęboko zamontowany i tamto odciska. Teraz wezmę, obrócę kołem i zobaczymy, czy są jakieś te oznaczenia na kole talerzowym. I będziemy wiedzieli, czy to w ogóle jest komplet. Czy cały, cały most był robiony, czy tylko wałek wymieniony. Trudno jest mi to powiedzieć, ale jak tak sobie patrzę, to tutaj na razie wszystko wygląda fajnie. Tylko widać, że jest za głęboko, bo aż obciera o ten. Zaraz będzie wszystko wiadomo. W ten sposób obracam czerwoną łyżką. Opór jest duży, bo zwolnice stawiają duży opór. Na tą chwilę tylko w jednym miejscu znalazłem tam kawałek wyszczerbionego zęba na początku, ale to nic takiego znaczącego. Ciekawe, jak ten ciągnik jeździł, czy był cichy, czy głośny. Tego się nie dowiem, bo nie jeździłem tym ciągnikiem, gdy był sprawny.
Tak jak się przyglądam, ogólnie numery są trochę inne, ale to jeszcze muszę sprawdzić w tym, dokładnie w, w instrukcji, jak to powinno wyglądać. Tutaj jak widzę, to raczej to nie dotykało teraz, bo tu by było wytarte, a tutaj nie widać śladu. To czyli poprzedni wałek atakujący tamto tak to zrobił. Na dzisiaj wystarczy. I analizując sobie sytuację, co było przyczyną właśnie uszkodzenia tej obudowy, która jest tutaj pęknięta, gdzie jest to złożenie igiełkowe. Znaczy ona była spawana i jest tu nawet widać, tu nawet widać, jak u góry nie dolega i w ogóle światło przechodzi przez między złożeniem igiełkowym a tu w tym miejscu. Między złożeniem igiełkowym a obudową. I teraz tak sobie to wszystko przeanalizowałem, bo tak, mam już wyciągnięty wałek atakujący. Jest on tutaj. I najprawdopodobniej przyczyną tego, że tamta obudowa się właśnie wyłamała i musieli ją spawać, było to, że musiało się uszkodzić łożysko na wałku atakującym. I poprzez to zrobił tu się większy luz i zaczęły działać tutaj większe siły na, na to miejsce. No i to w ten sposób właśnie zostało to wyłamane. I po prostu, żeby to naprawić, to tutaj musieli to pospawać. Wymienili wałek atakujący. Całe szczęście, że tutaj właśnie to nie są komplety. Sprawdzałem w katalogu i koło talerzowe i wałek atakujący ma osobny numer i można kupić to oddzielnie. Bo jeżeli chodzi o przód, do przodu to się kupuje w zestawach, a tutaj to można kupić było oddzielnie. I przejrzałem sobie na spokojnie całe koło talerzowe, także ono wygląda dobrze. Także dalej już tego nie będziemy rozbierać. I tu nawet widać, to pokazywałem, wtedy była noc, to tak może nie było widać i byłem zmęczony. Tu w tym miejscu muszę czymś to pokazać. Tu są odciśnięcia od zęba wałka atakującego. Czyli jak uszkodziło się łożysko, on dochodził, przesunął się i dochodził tutaj do tego kosza mechanizmu różnicowego i tam to, no i tam napierał i wyrobił trochę tą obudowę. To w niczym nie przeszkadza.
Teraz tylko muszę jeszcze jedną rzecz zrobić, bo strasznie ciężko się obraca ten wałek atakujący. Muszę zweryfikować stan tych łożysk, bo tak naprawdę, żeby ruszyć to ręką, to nie jestem w stanie tego obrócić w ogóle. Jest to za mocno spasowane. Z tego, co tak wstępnie przeglądałem serwisówkę, to tutaj opór toczenia powinien być około dwa niutonometry, czyli to normalnie ręką powinienem obracać, a nie mogę. Także muszę to rozebrać, a żeby to rozebrać, to się tu okazało, że tu są śruby zabezpieczające, są one ukręcone, także muszę jakoś je wykręcić, żeby tą nakrętkę odkręcić. Wtedy sprawdzimy łożyska. Łożyska na pewno założymy nowe, bo jak one tak ciasno pracowały, także trzeba będzie założyć nowe i ustawić to od nowa. Tylko jeszcze teraz pytanie, czy jak on jest ustawiony względem koła talerzowego. To będę musiał jeszcze przemyśleć, bo tutaj są podane jakieś wartości do tej regulacji. Ale z tym się muszę zapoznać bardziej. Dobra, i teraz tak to wygląda, że mamy już części. Przed chwilą dotarła obudowa. Tak jak widać cała, nic nie było tutaj spawane. Nie była uszkodzona. Także jest cała, świeżo rozebrana. No i tam nie zwróciłem uwagi na to, ale to wszystko właśnie było oryginalnie na uszczelkach, a tam to sklejali na Loctite. siedemdziesiąt dwa też jest na uszczelkach. Skręc-, korpusy są skręcane właśnie na uszczelkach, a tam wszystko złożyli na Loctite. Także muszę tamtą rozmontować, tą wyczyścić, wszystko przełożyć, ustawić. I tutaj jeszcze mamy pozostałe części, które dojechały. W bardzo dobrym stanie, idealne koła. Tutaj mamy te koła. Przeglądałem je, to stan jest praktycznie idealny, w ogóle nie ma żadnych śladów, żeby jakieś było złuszczenie materiału, czy, czy coś w tym stylu. Wszystko jest w porządku. W komplecie jeszcze sprężyny, złożenia igiełkowe do tego. Tu również następne koło, tak samo kompletne. Wszystko oryginał. Świeżo wyciągnięte ze skrzyni. I te koło, i te koło, które jest w skrzyni zakresów również. Wszystko tu jest w porządku, zęby nie są wytarte. Także jak już to wszystko teraz przeanalizowałem, te koła już będę miał. Wszystkie będą już w dobrym stanie, w bardzo dobrym stanie. I też mam ten wałek kompletny. To jest wałek pośredni z koszem biegu dziewiętnastego. Także ten był zamontowany.
I tutaj widzimy już, że te koło też już dostało. Ogólnie byśmy mogli założyć, by to jeździło, tylko na pewno już by coś się z tym działo. A jak mam możliwość założenia takiego wałka, gdzie praktycznie nie ma żadnego śladu na zębach, bo tak, wymieniając te koło, trzeba zdjąć te koło. To jest wszystko tutaj zrobione na wpas-, wprasowane na gorąco, na ciasno. Kiedyś rozbierałem ten wałek. Nie jest to łatwe do zrobienia. Przy wyciąganiu tego nie wiadomo, czy by się nie uszkodziło to. Także trzeba byłoby dwa wymienić. Zresztą te też już widać, że już, już są jakieś ślady. Także najrozsądniej jest wymienić cały. No i zastanawiało mnie jedno, że na jednym wałku i na drugim jest takie przegrzanie, ale to wychodzi teraz na to, że to jest po prostu ślad po nagrzaniu podczas pierwszego montażu. I tak samo tutaj. Przechodząc tutaj dalej, tu jeżeli chodzi o zasilanie kosza, sprzęgła, orowki, to tak aż mocno tutaj to nie ucierpiało. Jeżeli by tu założył nowe pierścienie i nową tuleję, to, to by jeszcze chodziło. Ale jak mam cały, praktycznie nie, nie liźnięty w ogóle nic, to zakładamy to. To jeszcze też, to już, to już jest po prostu fabrycznie. Tu wiadomo, łożysko do zdjęcia, to oni tam próbowali zdjąć. Jakoś się im nie udało i po prostu wysłali, przywieźli cały. Z kołem dziewiętnastego biegu i z... No już całe sprzęgło. Tak i tak dobrze, bo tam będzie tłok do wymiany tutaj. To tu już tłok jest. Tu jest prawidłowo to złożone, bo tłok nie lata. Teraz pozostało mi tylko wszystko poczyścić i zacząć to powoli składać. Najpierw muszę wyjąć tutaj sprzęgło przedniego napędu. Ten cały osprzęt z góry, zawór pierwszeństwa, wszystko do rozkręcenia, wyczyszczenia. Jest trochę przy tym roboty, ale jak już się rozebrało, to trzeba to złożyć. I tak jak widać, to było wszystko na Loctite'a, a tu powinno być na uszczelkę. I tutaj, tu była akurat uszczelka.
To jest to. No i z tym tutaj muszę powalczyć jeszcze to, żeby dobrze to przemyśleć, żeby nie było jakiejś wtopy. A jeżeli chodzi o pozostałe koła, to tu jest wszystko ok. Tylko założymy nowe przekładki, nowe tarczki, nowe uszczelnienia i powinno to jeszcze śmigać. To są te, te koła wcześniejsze. Także teraz mnie czeka etap czyszczenia, składania regulacji luzów osiowych łożyska na wałkach. Ogólnie łożyska, gdyby ta skrzynia była nierozbierana jeszcze przez nikogo, gdybym był tutaj pierwszy, to łożysk wszystkich bym nie wymieniał. Ale że tu już to było składane, nie wiadomo ile razy, nie, nie znam historii łożysk, czy one były, czy były odpowiednio ustawione, czy, czy wszystko z nimi jest w porządku, także dla świętego spokoju teraz muszę wszystkie łożyska wymienić stożkowe i ustawić odpowiednie luzy. Bo mówię, gdyby po prostu nie było to rozbierane wcześniej, to bym tego nie ruszał, a tak to nie wiadomo jak z tymi łożyskami. Może być różnie, może być tak jak tam, jest za ciasno skręcone. Nie wiadomo, czy wałki też nie były za ciasno zrobione. Także to wszystko trzeba będzie teraz... Teraz dopiero zacznie się konkretna robota, bo tak naprawdę rozebrać to jest moment, ale już złożyć to już nie jest moment, tym bardziej, żeby to zrobić dobrze. Żeby nie popełnić jakiegoś błędu głupiego, który później się zemści. Ale najważniejsze, że mamy tę obudowę. Za obudowę wcale nie wyszło tak drogo. Naprawdę jakby chciał to regenerować, naprawiać, to może by wyszły podobne pieniądze. Ale tam jest pewna, nowa, oryginalna w całości. Także tylko podmienić wszystko i, i będzie śmigać. Ale dzisiaj tutaj już za dużo nie porobię, bo mam wyjazd. Muszę jechać do Szczecina. Do Szczecina, do Tymona, bo on już pomalował wszystkie elementy do ciągnika i trzeba je przywieźć. Raz, że jestem ciekawy, jak to wygląda. Druga sprawa to, że zajmuje mu to miejsce. A trzecia sprawa, że, ciągni-, że Tymon kupił ciekawy ciągnik. Jestem ciekawy właśnie, jak to na żywo wygląda, bo na zdjęciach i na filmie dźwięk ekstra i wygląd też jest fajny, także jadę, pakuję dla niego, także mam dla niego też niespodziankę, żeby mu zawieźć. Ładuję to na craftera i jadę mu to zawieźć i przywieźć swoje rzeczy. I zawsze zapomnę wspomnieć o tym na filmie, że wybieramy się piątego lipca na Mazury, bo jest tam organizowany traktor pulling. Robert z kanału AgroSafruk i bierze w tym udział właśnie w organizacji tego. Także mam taki plan, żeby zabrać tam dwa ciągniki i być tam i wziąć też chłopaków z naszej ekipy. Kto będzie chciał pojechać, to pojedzie z nami.
Także jak ktoś jest zainteresowany, to my tam będziemy, zapraszam na taką imprezę, bo to jest w sumie pierwsza taka impreza w naszym kraju. Raz była taka impreza dziesięć lat temu, ale to ta będzie zupełnie inna, bo tu będzie można wystąpić swoim ciągnikiem, jak się tam zgłosimy. Także ja tam chcę dwa ciągniki zabrać. Mam nadzieję, że mi wszystko wyjdzie i że tam po prostu uda nam się pojechać, bo to jest piątego lipca. Kawałek mamy drogi na Mazury, no ale... Bo myślałem jeden ciągnik, no ale w sumie jak będę brał lawetę, no to mogę zabrać dwa na lawetę, to wezmę dwa ciągniki. Tak sobie pomyślałem. Także zapraszam wszystkich, żeby właśnie odwiedzić kanał Roberta, zobaczyć, jak on się przygotowuje, bo on się do tego przygotowuje bardzo profesjonalnie i on do tego celu robi tą przyczepę, nie wiem, a sanie, to się nazywają sanie, które, które właśnie się podczepia do ciągnika i, i w ten sposób się bada ten uciąg tego ciągnika, że po prostu jak te sanie ciągniemy, to czym dalej je przeciągamy, tym te obciążenie na tych saniach się zwiększa. Ja tam dokładnie się na tym nie znam, bo to nie jest mój temat, ale jestem zainteresowany, żeby tam po prostu pojechać i, i wystąpić tam, spotkać się, może kogoś spotkamy z naszych widzów, dlatego tak pomyślałem, że warto tam na to pojechać. I jak ktoś jest zainteresowany, fajnie by było, jakby też tam pojechał. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.